Zadanie trzynaste. Trapez A B C D, czyli to jest ta figura tutaj największa z tych narysowanych, podzielono na trzy figury. Kwadrat A E G D, czyli to jest ta figura, trójkąt E F G, czyli to jest ta figura tutaj w środku i romb F B C G, czyli to jest ta figura tutaj ostatnia z tych trzech. Zobacz rysunek. Na rysunku podano również długości boków trójkąta E F G. Dokończ zadanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Obwód trapezu A B C D jest równy. I teraz popatrzmy. E, widzimy, że... Dobrze, może inaczej. Zapiszmy tutaj, w jaki sposób policzymy obwód trapezu A E G D. Tutaj musimy dodać do siebie bok A B, następnie, no nie do siebie bok A B, tylko bok A B dodajemy do boku B C, do tego musimy dodać jeszcze długość boku D C i musimy dodać długość boku A D. I teraz nie znamy żadnego z tych boków, nie znamy żadnej miary z tych boków i musimy sobie jakoś z tym poradzić. Najpierw zajmiemy się tutaj kwadratem. Cechą charakterystyczną kwadratu jest to, że kwadrat ma wszystkie boki takiej samej miary, czyli A E ma taką samą miarę jak E G. Ja to może zapiszę czytelniej, żeby nie było wątpliwości. Dalej, bok D G też ma taką samą miarę i bok A D również ma taką samą miarę. A skoro te cztery boki mają taką samą długość i skoro E G ma długość sześć, to znaczy, że każdy z tych czterech boków ma długość sześć. To jest jedna rzecz. Drugą rzeczą, zastanówmy się nad rombem. Co jest cechą charakterystyczną rombu? Cechą charakterystyczną rombu jest to, że każda długość również ma, każda długość boku też jest dokładnie taka sama. Co to oznacza? To oznacza, że długość boku F G, czyli tego boku tutaj, będzie dokładnie taka sama jak długość boku G C, czyli tego boku tutaj, i będzie taka sama jak długość boku B C oraz długość boku F B. A ponieważ bok F G ma długość dziesięć, to każdy z tych boków również będzie miał długość równą dziesięć. Jesteśmy w stanie zatem wyznaczyć długość na pewno boku A B, czyli tego, który tutaj potrzebujemy. Zapiszmy zatem, że A B to jest nic innego jak długość boku A E, zapiszemy to odwrotnie, czyli będziemy mieli A E, dodać długość boku E F i dodać długość boku F B. I teraz popatrzmy, gdzie mamy długość boku A E? Mamy tutaj. Wiemy, że ona jest równa sześć, czyli tutaj będziemy mieli szóstkę. Jeżeli chodzi o bok E F, To długość tego boku mamy podaną w treści zadania i to jest osiem. No i teraz F B, tutaj sobie wyznaczyliśmy, to jest dziesięć. No i teraz oczywiście my musimy te długości do siebie w tym momencie dodać. sześć dodać osiem to jest czternaście, dodać dziesięć to jest dwadzieścia cztery. Długość boku B C, tutaj sobie wyznaczyliśmy, to jest dziesięć. No to teraz musimy wyznaczyć sobie długość boku D C. Zapiszmy sobie, że D C to jest dokładnie to samo, co D G dodać bok G C. No i teraz pytanie, jaką długość ma bok D G? Wyznaczyliśmy go sobie tutaj, on ma długość sześć. Natomiast jeżeli chodzi o G C, tutaj go sobie wyznaczyliśmy, ten bok w tym ciągu, to jest dziesięć, więc sześć plus dziesięć jest równe szesnaście. I teraz popatrzmy, jeżeli chodzi o bok A B, to on ma długość dwadzieścia cztery. Jeżeli chodzi o długość boku B C, no to długość boku B C zaznaczyliśmy sobie tutaj. W kolejnym kroku popatrzmy na długość boku D C, czyli tego boku. Tutaj to sobie wyznaczyliśmy, to jest szesnaście. No i ostatnia rzecz, długość boku A D. No to długość boku A D my wyznaczyliśmy sobie tutaj w tym ciągu, czyli to będzie sześć. Czyli teraz chcąc wyznaczyć obwód figury A, E, G, D, musimy tutaj te wartości do siebie dodać, czyli A B to jest dwadzieścia cztery, następnie dodać B C, zaznaczyliśmy sobie, że to jest dziesięć, dodać następnie D C, tutaj sobie zaznaczyliśmy, że to jest szesnaście, no i dodać długość boku A D, czyli dodać sześć. Jak to wszystko do siebie dodamy, to wyjdzie nam długość tego, długość obwodu. I teraz pytanie, jak to sobie poradzić z taką sumą, jeżeli nie mamy kalkulatora? Już pokazuję. Pamiętaj o tym, że liczba dwadzieścia cztery to jest dokładnie to samo, co dwadzieścia plus cztery, więc tutaj sobie zapiszmy dwadzieścia plus cztery. Dziesiątkę sobie przepiszemy bez zmian. Następnie tutaj mamy liczbę szesnaście. Liczba szesnaście to jest dokładnie to samo, co dziesięć plus sześć, więc tutaj sobie zapiszmy dziesięć plus sześć. No i jeszcze tutaj tą szóstkę sobie przepiszmy, plus sześć. Dodamy teraz to, co jest z wielokrotnością dziesiątki. dwadzieścia plus dziesięć plus dziesięć to jest czterdzieści. I następnie popatrz, mamy tutaj cztery plus sześć to jest dziesięć. No i jeszcze ta szóstka, której tutaj nie podkreśliłam. czterdzieści plus dziesięć to jest pięćdziesiąt i do tego jak dodamy szóstkę, to uzyskujemy w rezultacie pięćdziesiąt sześć. Czyli widzimy, że tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź A.